W dzisiejszym odcinku ja z Palionem będę grać na Leona, Olka i Bola i zobaczymy, czy mając lepsze bronie będziemy w stanie ich oszukać i wygrać. A ze mną są wszyscy. Cześć panowie, elo.
Nie dacie rady.
Siemaneczko!
Siema!
Cześć!
Zobaczymy, dobra. Ja biorę na, na razie na spokojnie jakieś bronie. Dobra, pewno z jakiejś wziąłeś, co ty masz? Zwykły?
No nie, no ja mam karabin, bo tutaj za... ciężko tu ze snajperki będzie.
Dobra, dobra, dobra.
Ej, mam ich na prawo, na prawo!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Jezu! Na prawo!
Goń go, goń go! Dojazd!
Ja też mam, ja też mam, właśnie go dojeżdżam, dawaj,
Nie dostał, nie...
Dejwo, Dejwo cię dojeżdża.
dawaj, dawaj.
O ty, p, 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 p.
Ej, zabili mnie, zabili mnie, ej!
Mnie też plecy, plecy!
Dejwo mnie zabił, Dejwo mnie
Ty!
Wow, let's go!
zabił.
On ma jakieś podpalanie!
Ty, Polaku!
Co to jest?
Walcz
Czym ty strzelasz?
Nie, nie, nie,
Walcz
Ej, to jest
nie.
Polaku!
Dawaj, rozwal go!
oszukane!
On maloła, on maloła!
Ej, nie mam tego.
No przeładuj sobie amunicję.
A, co to za granat?
A!
Czym on gra?
Nie!
Ej, co ty masz za
Ej, co mnie fajnie, fajnie,
Co jest?
bronię?
fajnie!
A nie!
A nie!
Przegrał!
Udało mu się, nie wierzę w to! A Borowski rozwalił.
Ty, słabiaku!
Dobra, Palion, patrz na to, dobra, Palion, patrz na to, patrz na to, patrz to, patrz to mam, patrz to mam.
Co masz? To jest dobre?
Patrz to. No, czekaj.
Dobra, dawaj.
Nie, no
Rzucaj te granaty od razu.
Ale to jest mega dobre?
nie, no jak już tak chwali.
Ej! Trafi mnie ktoś!
Mnie też.
O kurde, jak to nawala!
<laughs> No nie no, zniszczył mnie! On, ej, Dave'o ma loa, totalnie loa ma.
Ała, Bolo mnie zabił z
Leży!
A, no jak?
góry!
Leży!
Dave'o ma mało H P!
A, ja zostaw mi go!
Czerwone.
Nie
Ciężko,
Leżą, jakie boty!
wierzę w to, my Palion przegrywamy!
ciężko.
Nie!
Nie, mo nie możemy nic zrobić, bo tu ja mam zwykłą broń.
No.
Nie, spokojnie, Pepenos.
Widzisz?
Czekaj, dobra, spróbuję, spróbuję.
<clears throat>
Albo nie, patrz.
Dawaj, tryhard.
Co?
Dobra.
Co ty tam kombinujecie? Nie podoba mi się to.
Mam pomysł, mam pomysł.
Ej! Wal go! Co za typ?
Strzelaj najdem!
Ej, ała, ała! Boli mnie!
<laughs> Chroń mnie, Palion! Nie!
Próbuję!
A, gdzie swoją?
Dobra. Dostał, dostał, dostał.
A to jest w sumie dobre, co masz. Ej, Palion, to jest dobre, dobre, dobre.
Gdzie on jest, gdzie on jest?
Ja nie mogę, to przegrywamy, to nie.
Tu, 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 na naszym spawnie, na naszym spawnie!
Dostał ode mnie parę znowu hitów.
Ej, dobra, wal go, wal go.
Dostał heada, heada dostał, heada dostał.
Pokonaj go, pokonaj go.
Nie!
Mało ma, mało ma! Jest!
Leży!
Nie!
Kurde, oni wszyscy mają na czerwono życie, wszyscy!
Dobra, Palion, fokus, poczekaj, poczekaj, Palion, mam pomysł.
Jesteś słaby.
Biorę to.
No niby jaki pomysł?
Co masz, co masz?
Patrz to.
No teraz pewnie weźmie laserową broń i coś odbija od ścian.
<laughs> Ej, mega ciężko, ta mapa jest ciężka pod takie bronie.
A ty jesteś głupi.
<laughs>
<laughs>
Tarararira. Rara,
Jakiego...
A, on co za lamus plecy robi!
rara. Bu, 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 bu.
Ała! Nie, nie, nie.
Paliona dojeżdżajcie, on ma mało, mało ma palion.
Nie!
No nie mogę!
Leży, leży!
Zginąłem.
Nie mogę, nie da się, nie da się, nie da się!
Aaaa, nie!
Nie da się!
Nice!
Jest!
Nie
Ale
Ale
wytrzymam, Palion,
Jakie
easy!
łatwo.
skup się!
boty!
Palion, ty jesteś nubem, masz zero killi!
O.
No nie da się nic zrobić. Dobra, bo gram broniami takimi.
Dobra, Pepenos, bo ja tu gram sam, weź mi pomóż.
Dobra, próbuję.
<laughs>
Nie moja mapa.
O jasne, nie masz skilla po prostu do takich gier. O nie!
Snajpów gra, uwaga!
Jaki oszust!
<laughs>
Czemu on mnie z pięści bił?
Dobra.
Olek ma mało, Olek ma mało.
Ej, daj co robi.
Dobra, dobra.
Eee!
Nice!
No nie!
Jest! Jest!
Pierwsza
Pierwszy raz.
Dobra, skupka panowie, skupka!
runda dopiero.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Pierwsza runda dopiero.
Fokus, fokus teraz na nich.
Tylko tak.
Uwaga, nie podchodźcie na daleko, bo on gra za wupą.
Na blisko ciśniemy od razu.
No.
Tak, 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 dawajcie
Kontakt na...
Granaty, granaty z
za mną, dawajcie za mną.
Tędy, tędy, tędy.
bomby.
Dobra, panie, spokojnie, spokojnie, panie.
Dawajcie, dawajcie.
Z bomby granaty rzucaj.
No nie, co za, co za... Nie, nie chcę z tego skomentować, to jest... Ała! To boli!
Minigana ma bulak.
Ma, Loa ma pięć H P!
Dobrze, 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 dobrze.
Kto maloła? Kto maloła?
I Dave, Dave, Dave!
Palion też obity jest.
Gdzie on jest?
A, a, no Palion!
A, nie, nie mam być.
Pepino!
No
Dajesz
Nie, nie.
Bolo, zrób coś!
po polu, dajesz polo!
A, nie.
Ej, dobra, to jest O P. No tą wchodzą w tą.
No nie ma loła!
<laughs> Let's go! Dobra, wygrywamy to Pepenos, dawaj.
Jezu, ja Palionowi zostawiłem dwadzieścia.
Ej, palion, palion, poczekaj, poczekaj, palion, ja też to mam, patrz, patrz.
Ja mam dobrą broń, ja mam dobrą broń teraz.
Czekaj, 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 palion, dawaj.
Dobra, ej, dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, <laughs> dawaj. Dawaj, dobra, to będzie git.
Dawaj.
Dobra, teraz gram dwoma rękami.
Ty nie umiesz, Bolo, grać.
Dobra.
Dobra, odpalam teraz monitor w takim bądź razie, jak chcemy się tak bawić.
Po, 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 po.
Ej, mam we dwójkę na prawo, dwójkę na prawo.
Ej, Bolo dostał dużo.
Ale dostał nejda za osiemdziesiąt.
Piękny go, panie.
Dave ma obity jest.
Bolo leży, Bolo leży.
Nie wiem, zaboli.
Czekaj, palion, czekaj, palion, poczekaj chwilę.
Czekaj, próbuję ich trafić, ale nie jest tak łatwo.
Oni są u góry gdzieś?
Dostaję, dostaję, dostał ktoś. Dobrze.
Leży, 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 leży. Olek jeszcze. Mam go.
No nie no!
Nice, let's go!
Ale nie da się wygrać z Bolem, bo on
Przestańcie!
Let's go!
troluje.
Co tak cicho, panowie, co tak cicho?
Nie. Ja przynajmniej za granaty rzucam.
Dobra, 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 spokojnie, palion, robimy to, robimy to.
Ta broń, ta broń jest kozacka, ta broń jest kozacka.
Robimy to, robimy to.
No teraz takimi broniami to możecie, wiecie co zrobić?
O kurczę, wysadziłem się, sorry.
No nie, no jaki ty jesteś troll!
Nie, przypadkowo, wiesz?
Ej, no Dave, co ty grasz jak jakaś... No dwóch na jednego, no gdzie jesteście, chłopaki?
A, strzela do mnie, strzela do mnie!
Odwal się!
Mam go!
No odejdź!
Dobra.
Kurczę.
Nie podoba mi się takie granie, no.
Typał. Typał.
No, mam bola, mam bola.
A, strzela do mnie, strzela do mnie!
Poczekaj, apteczkę walnę, apteczkę walnę.
No apteczka, jaki żałosny jesteś. Naprawdę jesteś tak słaby, że musisz apteczki używać? Ja nie wierzę!
Let's go!
No jaki on jest słaby!
Let's go! Let's go!
Ale ty jesteś, Dave, słaby. Gdyby nie to, że kupiłeś bronię, to byście przegrali trzy mecze z rzędu.
Dobra, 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 dobra. Kto ma dwanaście killi, jak to dwa? Dobra, lecimy.
No bo masz kupioną broń, co ty do
Lecimy, le
Wydał hajsy
mnie teraz gadasz?
lecimy po prostu.
kozak. Nie, nie.
Jak se kupił za robuxiki mamusi teraz bronię, no to kozaczy, ale jakby ich nie miał, no to by płakał.
To prawda.
No patrz,
Dobra, rozwalili mnie
Dawaj, dawaj,
elimi
Pepenos.
Bolo, skup się, Bolo, skup się,
eliminacja.
Rozwalili.
rozwalmy ich!
Dawaj, dawaj.
Już Bolo nie żyje, Bolo nie żyje.
Żyje.
Żyję, żyję, tu patrz, macie dobrze.
<laughs>
Do!
Patrz go!
Ja nie mogę, ilu was
O, dawajcie!
Nie!
jest?
Tak!
Was trzech!
Eee!
Nie!
Lecimy!
Trzech was zostało się we dwóch!
Dobra, dobra, spokojnie.
Słabiaki.
Wygrali, wygrali wojnę, ale przegrają bitwę, czy jakoś tak, dobra.
No.
<laughs>
A, ja, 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 ja.
Dawać, dać ponownie, dać ponownie. Nie no, nie można tak być, dawajcie, dobra, chwila.
Dawaj, dawaj.
Nie, Pepenos!
Ej, szczerze, żałosne.
Teraz dawajcie wszyscy losową mapę, wszyscy losowo, żeby była totalna losowość. Dajcie ponownie znowu, kto wyszedł?
Dobra, a nie gramy doków.
Ta, map, ta mapa zbyt ciężko wiedzieć, gdzie, gdzie ludzie idą.
Do... Dawajcie, losowy, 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 dobra.
Mroczne, tylko nie
Doki byłyby najlepsze.
Daj losowy, daj losowy.
żadne tylne pokoje.
Dobra?
Dałem, dałem.
O
Dobra, jest git.
O!
kurde, to jest znowu to samo, to jest znowu to samo.
To?
Nie, to jest dobre, to jest dobre.
To jest kolejna taka sama mapa.
Inne.
Weź tarczę, wiesz tar- masz tarczę?
Nie, tarczy nie mam, tarczy nie mam.
Jaką tarczę?
No nie, no jak...
<laughs> Masz.
Co?
Co ty zrobiłeś? Ile
Co to jest za
Ej,
ty wydałeś na to?
tarcza?
dawaj, ty będziesz za mną! Ty będziesz za mną! Dawaj.
Dobra.
No nie!
Dawaj, ładuj w nich, ładuj w nich, ładuj w nich, ładuj w
Widzę ich!
No jaka tarcza?
nich!
Co to ma być?
<laughs>
<laughs>
Kurczę, o! Ej, zabij mnie. Nie.
Nie mogę trafić, nie mogę trafić!
No ta tarcza jest głupia!
Mega głupio. O. A. Nie. Dawaj go, dawaj go! Dupka.
Ale... Mało ma, mało!
Trafił mnie ktoś, trafił mnie, trafił mnie.
Tak, jest, leży!
Oni mają mega mało! Palion, co ty wziąłeś za broń?
No ona jest słaba, no!
Czemu ty to wziąłeś? Trolujesz!
Dawaj go, dawaj go.
Nice! O kurde.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Apteczka, apteczka!
No nie
Ale mi
Ej, ej,
apteczka!
zasadził.
chodź, chodź, Olek, Olek, chodź, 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 cofaj się, cofaj się, schowamy się!
No.
Dawaj, kapimy, kapimy.
Ej! Ej! Nie, bo on będzie... <laughs>
Wiesz gdzie są, wiesz gdzie są. Nice!
Dostał. Dostał heada. Ale ma fulla. On ma, on ma dziewięćdziesiąt H
Ej,
Zero, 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 palion,
P.
nie mam naboi!
zero!
Nie mam naboi! Co jest?
On ma zero, ma zero.
Dajesz go! dziewięćdziesiąt H P ma!
Nice!
Aj!
Let's go!
dziewiętnaście!
Let's go!
Ale trudna runda.
Jaki fart!
Ej, ja już nie mogłem R P G-iem, a mam czternaście naboi tylko, o nie.
Dobra.
Dobra, spokojnie.
Oh no.
Słuchajcie, pełna para, lecimy na nich, prosto.
<laughs>
Dobra, Dave'o jest mega easy, co
Nie.
Wkurzyłem się.
nie? Więc się nie przejmujcie Dawidem.
Kurczę. Dobra, gdzie jest ten Bolek? Nie, nie!
Bola mam, bola mam.
Nie spalił mnie! Gdzie jesteście? Kurczę.
E, e.
Leon leży, czekaj, apteczka.
O nie. No używaj apteczki cienia się jeden. Mega, me...
Lecę, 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 palion.
On tu gdzieś jest, tu gdzieś jest.
No, lecisz...
Widzę.
L- mało ma, mało ma, mało ma.
No nie no!
Nice! Let's go!
Gdyby nie wasze apteczki, to byście zginęli!
Let's go! Let's go!
Nie, ja nie, ja nie użyłem apteczki.
No ale Dave'o użył, a tak to bym
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra.
padł.
Dawaj dalej, dawaj dalej,
Wkurzyłem się,
Ej, dawajcie, dawajcie
Pepenos.
wkurzyłem mnie.
razem, tędy, tędy, tędy,
Dawaj
O nie,
tędy.
tam, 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 tam,
razem, razem, razem.
Dawajcie,
tam, tam.
Dawaj tu, no dawaj tu.
dawajcie, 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 dawajcie.
Zaskoczymy ich, zaskoczymy ich.
O, no, tam są, tam są, Paweł.
O! Głupia bazuka!
Aha, spalił mnie!
Uuu.
Skąd mnie palić? Nie.
Nie, no nie gram w takiej gry, gdzie wy sobie kupujecie broni za pieniążki rodziców.
Dobra. Nice!
No co, co, ty.
Nice, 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 nice,
Ale jak my mamy
Dobra, nie.
nice, nice, nice.
Bola w teamie, to ciężko jest wygrać.
<laughs> Dobra, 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 teraz to, teraz to. Dobra.
Ej, to jest O P, bo ja tu mogę na tych, tych skakać, na tych oponach.
Tak, no.
O.
Nie! Zabił mnie,
Palion leży, palion...
Nie, głupi minigun!
zabił mnie!
Kurczę!
Nie!
Jest!
Easy!
Załatwili! Dobra, Pepenos, fokus!
Dobrze, dobrze mi tak.
Ciężko jest, wiesz jakie to jest trudne?
Wiem. Dobra, poczekaj.
Za tego minigana.
Ja będę tym, ja będę tym. Dawaj, we dwóch będziemy, patrz!
Tędy, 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 tędy.
Dobra.
Chodź tędy, tu.
Dobra. <laughs> O nie, to... Dobra, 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 wyjdź, wyjdź lepiej i...
Weź tę bazukę mi
Dave leży, Dave
Mają loa, mają loa!
Asysta!
leży!
Pistoletem, pistoletem, palion!
Kurde!
Palion, palion maloła, palion maloła! Ma trzydzieści H P!
Apteczka! Nie!
Dawaj go!
Jest!
Ciężki, no!
Łatwo!
Nie, palion, nie możemy tym, nie możemy tym.
Grajcie sobie tym słabiaki, grajcie!
Nie mogę, nie mogę, no.
Dawaj tym, co to nie?
Tędy, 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 tędy.
Zmień, zmień, zmień.
My nie mamy wyboru tym grać.
<laughs>
<laughs>
Jakie pay to win, nie wierzę w to. Nie jest ci wstyd?
Dawaj go, dawaj go.
Nie jest ci wstyd? Spójrz w lustro!
Ała, nie,
No
No nie!
pomóż mi, pomóż mi.
kurde! On mnie, on mnie z pleców, ich jest za dużo.
No nie, co za bulak.
Dawaj, dawaj go, dawaj go, ma, ma, mało ma! Pa jak ucieka dziewczynka!
<laughs> Dawaj, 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 dawaj!
Dawaj go, Leon.
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj Kidosa!
Dawaj, dawaj.
Dajesz, dajesz, daj go! Do...
Jest!
Let's
No
Nie wierzę!
Dobrze, nie.
jest, ale on bez
go!
A
apteczki by
Let's go!
Słabiaku.
przegrał.
pierniczy!
Let's go!
Ej,
Let's go!
Jesteś słaby.
szczerze, nie podam ci nigdy ręki.
Punkt meczu, punkt meczu, Pepenos, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nigdy ręki ci nie podam.
Dobra, to jest, to jest dla mnie najlepsze tu.
Też mu nie podam za takie coś.
Nie no, pay to win, no. Słabe, słabe chłopaki.
Głupie bazuki. Ała.
O!
O nie, o nie. Dostał główkę.
Kontener, ten kontener jest ten. No plecy mi strzelał Dave'o.
Ja mam loa. Ja mam loa, ja mam loa.
No, przy kontenerze jeden.
Dobra, idę do ciebie, idę do ciebie, Dave.
O.
We dwójkę są przy kontenerze.
Idę do ciebie, Dave.
Nice!
Leży?
Nie.
Nice! Let's go!
Dobrze! Ja jeszcze miałem dużo życia.
Let's go! Dobra, jest jeden do jednego, gramy ostateczną rundę, dobra, wszyscy fokus, nie?
Ej,
O, ale
Dobra.
żal mi was, co
O.
hardcore, ale hardcore, ale hardcore.
nie, że jest jeden do jednego.
Dobra, jest, jest hardcore, jest hardcore, no.
No żal mi was, żal mi was.
Ej, tu nie...
Ale teraz my już mamy z Pepenosem symfonię, więc my już wygramy.
Ale...
<laughs> Symfonię.
Zacznijmy od tego, że tu nie powinno być jeden jeden, powinno być dwa zero dla was.
Jakie...
U P I A, U P I A.
Daj ponowne dopasowanie, daj, dajcie ponowne dopasowanie, dobra.
Nie zasługujecie na wygraną.
Ostatnia runda, dobra, losowy, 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 jest najbardziej uczciwie.
Losowe. Dobra, oby coś, oby coś mocnego.
Wszyscy losowe. Dobra, błagam.
Oby coś mocnego.
Budowa!
Nie!
Nie! Nienawidzę tej mapy, ja tu sam ginę, sam z siebie tu
Nie!
Dobra, to jest mega O P palion na to.
ginę cały czas.
Dobra, to.
Co bierzesz? <laughs> Spróbuj tam szybko polecieć.
Dobra, fokus.
Okej.
Nie, no nie, nie mam planu.
Ej, dobra, co on ma?
Dostał!
No kurczę, wystawił mnie!
Dostał!
No spadłem na łapę! Nie wierzę. Dawaj go, dawaj go.
Nie, wywaliłem się! Żyję.
To muszę użyć apteczki.
Luz.
No i... O!
Olek prawie spadł.
Luz, luz, luz. A, strzela do mnie, strzela do mnie.
Uważaj.
Luz, luz, luz. Dobra, skupmy się, skupmy się. Zostało dwóch gagatków.
Olek, Olek, chowaj się, Olek, chowaj się.
No nie, no on ma to głupie, ale on ma loła.
Nie!
Poczekaj, Pepe, bo ja mam loa.
Strzel w to.
Dobrze, nie, no nie, no ty
Nice! Nice!
Nie.
słabiaku!
Nice!
Ej, bomba go zabiła, bomba go zabiła!
Nice! Nice! Dobra, ej, dawaj to.
Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
Czekaj. Mam pomysł. Eee, tym.
Dobra, zacznijcie zabijać, bo nic nie robicie.
Co ty gadasz? Ty, ty pierwszy się wyglebujesz.
Nie, wypadłem!
Leży?
Nie!
No i sam spadłeś, ale ty jesteś jakiś nienormalny, Bolo.
<laughs> Bolo wypadł.
Ale głupek.
A, nie trafiłem ze snajpy!
Dobrze,
Dobra, Dave jest taki
Tam
dobrze mu tak.
Jesteś
słaby.
jest, tam jest.
żałosny, jesteś żałosny.
Żałosny jest.
Dawaj, dawaj, dawaj go.
Nie!
Nie, Pepe!
S! S!
Co ty zrobiłeś?
Dobrze.
Tam się nie da przez to strzelić?
Łatwo, łatwo, co?
No i co teraz powiesz, co teraz powiesz?
Bronie nie pomagają.
Oh my god, dobra, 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 dobra.
<laughs> Dobra, spokojnie.
Dobra, daj granaty rzucajcie, granaty.
Niech będzie, niech im będzie.
Ej, jak ustalić trudniejsze boty, bo to jest mega easy.
Ciężko mi się gra.
Oho.
Dobra, jest luz, jest luz. Ja słyszę, jak pode mną biega.
Głupi minigun, no. Nie stać go nic lepszego. Ej. Nie, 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 nie.
A mają, dostali, do, dostali sporo, dostali sporo.
Bolo leży, co? Nie.
Spadł, spadł, spadł!
Pomagam.
Dawaj golek, dawaj golek.
Nikt nie spadł, co ty
Nie.
Let's
Let's
gadasz?
No nie.
go!
go!
Let's go!
Let's
A wiesz, gdzie chce tego
Jest, jest,
go!
minigana wsać? Wiesz, gdzie tego minigana wsać?
jest. <laughs> Jest dobrze, jest dobrze.
No właśnie.
Dobra, poczekaj, coś innego, coś innego, czekaj. No, to może.
Nie, chyba mam lagi, chyba mam lagi, czy nie?
Nie masz, nie masz, nie masz, musisz grać, musisz grać.
Jest git, jest git, dobra, dobra.
Nie no, musimy zrobić tak, żeby to wygrać i wtedy ich pogrążymy i to będzie żałosne.
Gonię go, gonię go.
Leon maloła, Leon maloła.
Do, dojeżdżam go.
Dobra, wy, spadłem! Spadłem!
Ha!
Daj, dobrze to.
Ale ci
Nice.
A.
ciopi! Co?
Dobrze robisz, dobrze robisz, dobrze robisz.
Ej, do, Loma, Loma, Loma.
Gdzie, gdzie, ale nie ma, ale apteczki użył pewnie,
O!
A, bo ten bulak ma apteczkę.
cienias. Tylko pytanie, gdzie jest? Ja go nie widzę w ogóle.
Dobrze, nejda mu.
Tu jest, na górze.
Można to skanować?
O, dobrze.
O! Widział kto ktoś?
Nie?
Nie żałuj, ale zeskanowałem go.
Dobrze robisz, Leon.
Dobra, dobra, chowaj się, chowaj się. Ja też idę na respa i ten, i po prostu on będzie musiał nas dogonić.
<laughs> Przecież on nie ma szans. Okej, widział mnie,
Chowaj się, chowaj się, chowaj się,
Dobra, Dave,
widział mnie.
chowaj się.
dobra, ale Dave, robię to.
Nie, nie, chowaj się, chowaj się.
Dobra, on do mnie ciśnie, będzie do mnie biegł. Zaraz, zaraz mnie dojedzie.
Robisz to, Pepe, widziałeś go!
Spoko. Chowam się, chowam się. Nie, nie pikuj, nie pikuj, nie pikuj!
Robię to, robię to, robię to, robię to, robię to.
Dobrze robisz, dobrze robisz, Palion!
Ale on tu mnie dojeżdża, no, Leon! Leon!
Nice!
On ma mniej H P niż ty, on ma mniej H P niż ty!
Robię to, robię to, robię to.
Nie, on ma mniej H P niż ty, nie pikuj go, nie pikuj!
Myślisz, że on mnie dojeżdża cały czas.
Dawaj. Dawaj.
Dobra.
Dawaj.
No nie!
Jest!
Nie!
Jest!
Let's go!
Nienawidzę cię!
Trzech, trzech,
Jest!
Let's go!
trzech, trzech, let's go!
Dobra, dobra.
Mamy to.
Mm, niestety.
Ja nie mogę, zwykłą bronią, pamiętajcie.
Dobra.
Dobra, teraz się skupcie w sto procent.
No, powiedział ten, co cały czas wypada z ma...
Dobra, wychodzę.
Nie!
<laughs>
<laughs> Nie, no Bolo!
Nie wytrzymam, nie.
Ej, Bolo, nie wierzę w niego.
Dobra, maloła, o maloła.
Nie mam, ej,
Chowaj się,
Leon, Leon.
coś pali mnie!
chowaj się, chowaj się!
Pali mnie coś!
Olek maloła.
Chowaj się, chowaj się.
Leon nie żyje, Leon nie żyje.
Nie, ale on ma, ale on żyje.
Ale Leon ma mało.
Nie pikuj, nie pikuj.
Dobra, on mnie widzi. Widzi mnie.
To są jego ostatnie hapeki.
Tak. Tak?
Tak, bo ja mu dużo zadałem z ognia.
To nie będą easy.
No na pewno. Dawaj pewno.
Lecę z tym.
Dawaj, dawaj, dawaj.
A, ja tak, powiedziałem lecę z tym i co?
No.
Co
Ej, a ty
No chodź.
myśleliście?
palion masz te? Masz flesze?
No chodź.
Że się wychylę?
Dawaj.
No chodź.
Aaaa!
Dawaj.
Chowam się. On maloła, on maloła. Nie pikuj, nie pikuj, on maloła.
O kurde, to nie...
Dostał, dostał, dostał.
Tak, tak, on ma zero.
<laughs>
A, ej, dziesięć
Nie, dobra, ty bulaku.
Let's go!
Let's go!
Ej, palion, dobra, dawaj jedną rundę pistoletami.
Ale gdyby nie apteczka, to by przegrali.
Tylko pistolety, palion, tylko pistolety.
Nie macie szans z pistoletami akurat.
Dobra.
I nie używajcie apteczek, no.
Będzie ciężko, będzie ciężko, będzie ciężko.
Nie, grajcie normalnymi brońmi, ale bez apteczek.
Nie dasz rady.
Zobaczymy, czy wygracie.
Wtedy przegracie, bo jesteście żałośni i słabi. I pay to win to jest! Jezu, Dave'o, Dave'o, ale ja cię robię, dziewczynko!
Kurczę, loła mają, loła mają.
Ale słaby.
Deyv maloła, deyv maloła.
Widzisz?
Dobra.
Nie
Dave nie
Dobra.
ma szans.
Znaczy palion.
żyje!
Ej, Olek ma mega low.
No, ty jesteś mega low.
A! Ale heady!
Teraz, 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 no.
Mega heady, mega heady.
Ale heady, ale heady.
No i znowu używa apteczki, miało być bez.
Dawaj.
Nie, bez broni.
Dawaj. Uda się, uda się.
Nie da rady, nie da rady, dawaj go, zachodź go. Nie, do góry.
Ej, miało być bez broni! Czemu on oszukuje?
Ja nie mogę.
<laughs>
Ja nie mogę.
Nie wytrzymam, nie?
To jest jakiś karny.
Dobra.
Znowu trzech, znowu trzech.
To jest coś niesamowitego. Widzowie, jak widzicie, udało nam się wygrać!
Znowu trzech.